Zaczyna się ten okres, kiedy my nasze motocykle zaczynamy trzymać już sobie gdzieś w garażu pod kocykiem i kwestia właśnie paliwa. Są różne szkoły tego, jak zabezpieczyć ten motocykl na zimę. My radzimy jedną banalną, prostą rzecz. Czy bez względu na to, czy są to motocykle gaźnikowe starszego typu, czy są to motocykle na wtrysku, polecam zalać Moto 1 i Moto Power 1 i Moto Power 2. Są to dodatki, które mają za zadanie czyścić wtryskiwacze, czyścić gaźniki, kolektory, ale również, co jest najważniejsze, zapewniają bezpieczeństwo, zapobiegają po prostu rozwarstwiania się paliwa, więc jeżeli nie jest Wam obca sytuacja, w której rozbieracie gaźnik po zimie i jest tam taki żółty nalot, no to jest to po prostu rozwarstwiona benzyna. Gwarantuję Wam, że jeżeli zalejecie Moto Power 1, Moto Power 2 na pełen zbiornik, odpalicie motocykl, pobełtacie trochę tym bakiem, kawałeczek się przejedziecie i zostawicie ten motocykl, gwarantuję Wam, że ten gaźnik będzie czysty.